Shooting stars. Didn't even get to cross.
Siemano, z tej strony Lampart, witam was już po długiej przerwie na moim kanale. No i co, wracamy do LS-a. Sorry za to, że mnie nie było tak długo. Lecz miałem problemy i z Actionem, i z internetem. No z internetem nadal mam. Więc no, dobra. Tutaj co ja wam mogę pokazać, to będzie nowa seria, też Polish Farm, najprawdopodobniej z kimś. Odcinki będą się ukazywać raz w tygodniu. No i co ja tutaj jeszcze mogę powiedzieć? Tutaj mogę wam pokazać mody, na których będziemy najprawdopodobniej grać. Mapa jest to nieciekawa mapa V2, chyba .1, mi się wydaje. Jest to stary update, jeden z pierwszych map, który wyszł na początku gry. Mapa taka na małe i średnie gospodarstwo, pól jest sporo, gdzieś około 30, łąki do tego, rzeczka płynie, tam jest miasteczko, sklep. Są dwa generalne gospodarstwa, tam i tutaj. No ja jestem na tym gospodarstwie, będę grał z kimś tutaj. No i co, ja wam mogę teraz pokazać maszyny, na których będę grał. No tutaj mam header od Bizona, tutaj 3PK 60 z turem i z łyżką, pług trójeczka, agregacik, 30 i Poznaniak. 30 jest Heroesa, więc jeżeli będę chciał wydać mody, muszę mieć na pewno jego zgodę, bo jest to jego autorstwa 30, więc no. Tutaj jakiś box na belę, już trochę pograłem sobie na tym save'ie. Samozbierająca, ale chyba będę ją zmienił, bo jest troszeczkę za duża. Autosanka, taka jedna. Tutaj mam rozsiewacz lej, bizona, brony piątki, Sipmę, taką rolującą, kosiareczkę rotacyjną, zgrabiarkę, paszowóz, tutaj krówki, tutaj mam nowy nabytek, przetrząsarkę, Krona. Tutaj mam kiszonkę, no i tutaj mam Fergusona i przyczepkę też taką. No, tutaj belę z kiszonki i no i rozrzutniczek jednoosiowy. I co ja tutaj wam jeszcze mogę pokazać? No to jest tyle, co jest na razie. To jest mała gospodarka.
Więcej nie potrzebuję. Mapy chyba wam nie będę przedstawiał. To jak będziecie oglądać serię, to będziecie widzieć. Tutaj już pozmieniałem te pola niektóre, zasiałem sobie co innego, pokosiłem już. No ogólnie na testy ją wziąłem i nawet mapa całkiem spoko. Wszystko już sobie ogarnąłem. Jak jedna z pierwszych map do Farminga 15 to i tak jest bardzo dobrze wykonana. Więc no, to tyle. Myślę, że na lajcie wbijecie to 30 łapek w górę i lecimy z kolejnym odcinkiem. I jak macie jakieś ciekawe mody, które mogłyby się nadawać tutaj na taką gospodarkę, mogą być wydane lub niewydane, to możecie mnie informować w komentarzach. Więc no, to chyba tyle. A i w ogóle tak dziękuję za pół tysiąca subskrypcji, ponad już pół tysiąca, które mi wbiło. Więc no, dobra, to chyba tyle. Na razie.